Siemanko widzowie, ja was dzisiaj witam kolejny raz na tej serii z OneBlocka. Eee, Dzisiaj będziemy budowali domek i robili duże farmy dla zwierzątek. Tam już mamy schowane zwierzątka. Ale teraz się zabieramy za jakby kopanie tutaj tego, tego bloczka, tego. Więc ja trochę nakopię drewna i się za chwileczkę widzimy. Widzowie, mamy tutaj takiego niemiłego gagatka tutaj przy nas. Więc my sobie go wykończymy. Dobra. Mamy pierwsze zaliczenie jakby, no więc to dla nas też bardzo dobrze, no. Dobra widzowie, ale jak widzicie, tutaj już mamy zwierzątka nasze. Tutaj sobie tylko odłożymy trochę itemów, bo widzicie, ile tego mamy. Ja w sumie wezmę sobie to jajeczko, bo będę chciał zrzucić i zobaczyć, czy coś nam wydropi. O, krówka tam wpadła. To mi się też podoba. Ale my potrzebujemy, widzowie, rozszerzyć tą farmę. O wiele. I to jest moim zdaniem za mało. Tylko że my nie mamy, widzowie, prawie już dirta. Jak widzicie, no się tutaj pokończył dircik. Nie trzeba gdzieś taki bloczek postawić, gdzie nie dojdą te zwierzątka. Dobra, one tam nie powinny zaraz. Czemu one, widzowie, tam tak wchodzą? Te zwierzątka, tam są jajka. To akurat się nam przyda. I mamy jeszcze żelazo, co nie? Ale możemy sobie, widzowie, zrobić piecyk. Więc sobie go od razu zróbmy. Postawmy sobie go tutaj. Już się zbliża noc, więc za chwilę będziemy spali. Ale my potrzebujemy przypalić, wiecie co? Weźmiemy sobie trzy kłody, patyki i to sobie przypalimy. Zobaczycie właśnie po co. Zrobimy sobie ognisko nasze, na które będziemy pieczyć sobie mięsko. Coś mięsko. Dobra, mamy. Teraz, widzowie, można zrobić ogniseczko. Mamy jedno, więc teraz sobie je postawimy. O, tutaj. O. I możemy sobie, widzowie, teraz piec. Wiecie co. Ogólnie, widzowie, sobie teraz możemy piec mięska, więc sobie od razu wezmę cztery. Niech się pieką. I tu niech przez sadzonkę nam wyrasta. Pójdźmy sobie, widzowie, spać. Jak widzicie, trzeba sobie też spać. No bo to też jest nam bardzo potrzebne, jak widzicie, do snu. Dobra, wstaliśmy. No i teraz tak, najpierw co trzeba zrobić, to będzie trzeba za chwilę poszerzyć to. Tylko też trzeba trochę pokopać, żeby trochę bloczków też zdobyć. A my kogo tu mamy? Gatka, widzowie.
Dobra. Łatwiutko go pokonaliśmy. Ja sobie też to widzowie zjemy, jak widzicie. Nam się to mięsko bardzo też przydaje. Dobra, mamy dwadzieścia serc. Ale teraz tak, ja bym sobie widzowie zebrał to, te drewienko. Teraz bardzo słabo stoimy z drewnem. I teraz zobaczcie coś, co się stanie. Jak to zetnę. Normalnie fast. Tak szybko się widzowie to zbiera, zauważyłem, że szok. Tu jest muchomorkowy. My widzowie potrzebujemy sobie takie coś zrobić. I teraz tak. Tam niech sobie rośnie. Czy my mamy czymś do rozbudowania? Tym co najwyżej. Możemy widzowie tylko tym się tutaj rozbudować. Dobra. I tutaj, o. Widzowie, ja mam taki plan, że tak o zrobimy. Tak o. Tak o. Na razie widzowie tak tylko poszerzymy. Jeszcze też nie mam za dużo tych bloczków. Dobra, krówko tam zostań. Dobra, będziemy widzowie tam wszystkim w ogóle. Dobra. Co my tu jeszcze mamy za bloki do wykorzystania? <laughs> Drewno sobie zostawmy. Ale te skrzynki można tam podkładać. Przynajmniej te. Taka widzowie, nie za duży ten luksus, ale też coś jest zawsze. Dobra, wezmę tego bruku trochę. Zróbmy sobie te właśnie to, co mówiłem. Coś. Pyk, pyk, pyk. Potrzebujemy też nożyc, więc potrzebujemy węgla i żelaza. Dobra, jedno wsadźmy, niech sobie tam siedzi. Niech się widzowie przypali. Mamy tylko dwa, więc potrzebujemy jeszcze jedno. Teraz fajnie by było, jakby nam wydropiło jakiegoś zwierzaczka. O, dircik, widzowie, tego właśnie potrzebowaliśmy. Teraz właśnie widzowie, o, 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 to też nam wejdzie. Dobra, co my tu mamy? Sadzonki oczywiście, to się nam też przyda. Dobra, ale najpierw widzowie potrzebujemy nożyce. Jeszcze nawet nam jeden zostanie. Potrzebujemy widzowie wyciąć jakby. Nie mamy, nie mamy widzowie owiec. Hm. To teraz mamy słabą sytuację. Na razie sobie tam rozwalmy.
Hmm. To słabo teraz widzowie to zrobiłem. Nie wiemy teraz, jak tego zrobić. Dobra, no, musimy widzowie teraz kopać. Kopiemy widzowie. Widzowie, napotkała nas jakby horda, taka malutka zombie. Dobra, ale już nie ma tej hordy, jakby zobaczcie, co ja zdobyłem tutaj. Mamy też dużo sadzonek malutkich. Odłóżmy sobie te wszystkie tutaj rzeczy i weźmy sobie to. O, widzowie, musimy zasiać dużo też plonów. Idź do nich, krówko, idź. Ale my, widzowie, jeszcze potrzebujemy sobie ściąć na przykład takie drzewko. O, widzowie, dajcie nam jajka. Akurat nam kurczaczek nie wypadł, szkoda. Melony mamy. Dużo melonów, więc je też sobie możemy jeść, widzowie. To też jedzonko. Pamiętajcie, nie wybrzydzajcie też, nigdy nie wybrzydzajcie, bo kiedyś nie było łatwo. Wiecie, jak to jest. Dobra, kopmy sobie. Jakby mieliśmy ten domek wybudować, ale to widzimy się, jak zbieram te surowce. Widzowie, w ogóle dostaliśmy nasze pierwsze tutaj zboże, zerwijmy sobie je. I nasze pierwsze tutaj jakby plony, które dostaliśmy, więc ja zaproszę sobie tutaj krówki, żeby za mną poszły. O, chodźcie. No i chodźcie tutaj. Ja cię widzowie. Chodź, krówko. Dobra. Mamy je, widzowie, tutaj upolowane. Jakbyście mi dali te jajka, to by było świetnie. Ale znając życie, nie dacie. Mamy już, widzowie, wszystkie zwierzęta nasze zamknięte tam. A tak w ogóle, widzowie, nie wiem, chyba dzisiaj nie skończymy tego domku, tylko w następnym jakby filmie, bo ja się dzisiaj nie wyrobiam, jak widzicie. A napiszcie, czy byście chcieli jeszcze jakąś seryjkę z czegoś. Może, może zrobimy tą seryjkę, może nie. No napiszcie mi w komentarzach. W ogóle za niedługo wbijamy czterdzieści tysięcy subskrybentów, więc zostawcie subskrypcję, lajka. Nie no, chyba se żarty ze mnie robicie. Pajączek. To się nie pogrywa.
Dobra. Dostał widzowie tak boczkiem. Więc moim zdaniem w następnym odcinku skończymy ten domek, bo jak widzicie, no naprawdę ja nie wyrabiam się tak do końca też. Z tym wszystkim w ogóle w szkole mam też dużo rzeczy, więc naprawdę nie możemy tak zacząć od razu z bomby. Dzisiaj nagrywa, nagrywam, jest siódmy, siódmy październik, więc no wiecie, tak to wygląda. Wy na pewno film widzicie dużo później, na pewno nie siódmego, bo on był zaplanowany tak jakby. Czy ja tym kilofem wykopię? Nie wykopię. Sobie widzowie musimy już tak, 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 tak. Jeszcze tak o. Przy okazji ze dwa widzowie tak zrobimy na szybciutko. Odłóżmy sobie tutaj itemki. Pójdźmy sobie jeszcze spać. To chyba będzie nasza widzowie noc kolejna. Dzień drugi na OneBlocku, więc naprawdę zostawcie subskrypcję i lajka, żeby dalej seria szła w górę, bo to naprawdę jest dla mnie duży wyczyn, żeby ją jakby kontynuować, bo to wiecie, cały czas jak tak robi się, wiecie, i mówcie, czy chcecie jakąś następną seryjkę, bo to pamiętajcie, że ja też wam to nie mogę być tylko, że jedna seryjka. No ja cię kręcę, widzowie, no. Zostawcie mnie tutaj, pajączki. Dobra, my sobie kopiemy, widzowie. No i tak jak mówię, no seryjka nie może być mm, cały czas ta sama kontynuowana, więc na pewno piszcie, co byście jeszcze chcieli oprócz tej seryjki. Oczywiście ja to wezmę do serca i zrobię właśnie taką seryjkę, bo wiem, że nie tylko taka wam się podoba. Ale to tak jak mówię, no piszcie mi w komentarzach, bo to dla mnie jest bardzo ważna rzecz. No, no i zobaczymy, co będzie dalej kręcone. Bo nie wiem. Ujojoj. Dobra, sio creeper. Nie, no widzowie, nie. Głupi creeper. Ja cię kręcę. Widzicie, no odcinek się tak nie za fajnie kończy. <laughs> Odcinek się kończy smutkiem, no niestety, widzowie. Wziął i nam wysadził. Tutaj. No. Dobra, widzowie, no naprawdę już mam tego dosyć. <laughs> Tak jakby. A wy zostawcie już subskrypcję i lajka, żeby, żeby mi się chciało kontynuować tą serię. No i do następnego.